Beta najnowszego Call of Duty przyniosła nam wiele informacji o tym nadchodzącym tytule od Infinity Ward, ale jedną z rzeczą, która przypadła mi naprawdę do gustu, są drzwi. Tak, dobrze usłyszeliście, drzwi, system otwierania drzwi, system pikowania drzwi naprawdę jest bardzo fajny. E, takie systemy mogliśmy widzieć do tej pory w bardziej taktycznych shooterach, ale nigdy w Call of Duty. Zresztą zobaczcie sami. Miłego oglądania! Jak widzicie, to co widzieliśmy w trailerze Call of Duty Modern Warfare niewiele różni się od tego, jak drzwi wypadają w prawdziwej walce i w prawdziwej rozgrywce. Może niewiele z Was wie, ale oczywiście w Call of Duty możemy normalnie otworzyć drzwi używając guzika akcji. Możemy oczywiście przebiec przez nie sprintując i wtedy one się otwierają na oścież, ale to, co jest bardzo ważne i to, co jest rzadziej spotykane w grach, to jest to, że jeśli podejdziecie do zamkniętych drzwi i naciśniecie przycisk przycelowania, czyli albo prawy przycisk myszy, albo prawy trigger na padzie, wtedy naciskając guzik akcji powolutku otwieracie drzwi. One najpierw się lekko uchylają, a potem jeśli płynnie wchodzicie w te drzwi, jak widzicie, to one się otwierają coraz szerzej, dając nam bardzo wiele możliwości do różnych kątów i do różnych możliwości, żeby strzelić, żeby sprawdzić, kto jest w pokoju, czy na przykład rzucić granat, tak jak było to w trailerze Call of Duty. Ten system mi się bardzo podoba i ta mechanika mi się bardzo podoba. Szkoda tylko, że drzwi nadal otwierają się i w prawo, i w lewo. Ja miałem nadzieję, że jak już twórcy przywiązują tak dużą uwagę do systemu otwierania drzwi, no to drzwi, tak jak prawdziwe drzwi, zgodnie z futryną będą się otwierały albo w jedną, albo w drugą stronę. Niestety tutaj drzwi otwierają się nadal w obie strony, ale ten system zaglądania przez szparkę w drzwiach jest naprawdę bardzo fajny. Do takich bardziej taktycznych rozgrywek na pewno będzie często używany. Myślę, że bardziej w tych pojedynkach dwa na dwa czy cztery na cztery niż w tych ogromnych bitwach, ale system jest bardzo fajny. Udźwiękowienie gry oczywiście jest rewelacyjne, ale o tym to już mówiłem w moich wrażeniach z Alfy, które możecie znaleźć w tym momencie w prawym górnym rogu, do czego Was serdecznie zachęcam. Call of Duty Modern Warfare beta na PlayStation cztery trwa w ten weekend, czyli do szesnastego, do poniedziałku szesnastego września, ale już za tydzień, w przyszły weekend, beta będzie dla wszystkich platformach otwarta i darmowa, czyli na PlayStation cztery, Xbox One oraz P C. Pamiętajcie, że w tej grze jest również pełny crossplay, także gracze z PlayStation cztery mogą grać z graczami na P C oraz z graczami na Xboxie, oraz konsole mają w pełną natywne wsparcie dla klawiatur i myszek, także również tutaj nie ma problemu, że ktoś na padzie nie chce grać z ludźmi na myszkach. To wszystko jest ogarnięte w najnowszym Call of Duty, także gra zapowiada się rewelacyjnie, ja się bardzo, bardzo cieszę, że ta gra nadchodzi. Na pewno będę dla Was ją często ogrywał na live'ach i robił z niej odcinki. Dajcie koniecznie znać, czy wiedzieliście o tym, że tak drzwi da się otwierać w najnowszym Call of Duty, co o tym myślicie, no i czy będziecie zaglądać przez drzwi, żeby strzelać do waszych przeciwników. Mam nadzieję, że ten krótki, informacyjny odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i oczywiście zasubskrybować kanał. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Cześć!